Najlepsi żyjący polscy aktorzy 50+. Miejsca od 20 do 11. Czołowa dziesiątka wkrótce w drugiej części. Na miejscu 20 Artur Barciś, znany z niezwykle charakterystycznej aparycji i wszechstronności. Popularność przyniosły mu role komediowe w serialach Miodowe Lata jako Norek i Rancho, gdzie wcielał się w Czerepacha. Występował także w wielu filmach, spektaklach teatralnych oraz teatrze telewizji, udowadniając, że świetnie odnajduje się również w rolach dramatycznych. Ceniony jest za profesjonalizm, poczucie humoru i bliski kontakt z publicznością.
Karol, jaka jest normalna temperatura? 36,6, nie?
36, 6,
A kiedy zaczyna się nienormalna?
6, 7 chyba, 6, 7. Norek, Norek, ile mi nabiło?
Ponad 42 stopnie.
Jeśli Ci się podobają moje filmy, nie zapomnij dać łapki w górę, milordzie, i suba. Dzięki.
Miejsce 19 należy do Mirosława Zbrojewicza, znany z ról charakterystycznych i wyrazistych drugoplanowych bohaterów. Największą popularność przyniosła mu rola groźnego Gruchy w kultowej komedii Chłopaki nie płaczą. Często obsadzany jest jako twardziel, gangster lub wojskowy, ale z powodzeniem występuje także w rolach dramatycznych i komediowych. Zbrojewicz ma na koncie wiele występów w polskich serialach telewizyjnych Ojciec Mateusz czy Kryminalni. Jego charyzma i specyficzna maniera gry sprawiły, że stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego kina.
A historii tego swetra i tak byś nie zrozumiał.
Na miejscu 18 Jacek Braciak, urodzony w Drezdenku i jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych polskich aktorów teatralnych, filmowych i dubbingowych. Studiował aktorstwo w Warszawie, a przez wiele lat był związany z Teatrem Powszechnym w Warszawie. W filmie zasłynął rolami w takich produkcjach jak Eddie, Róża czy Kler. Za swoje role zdobył m.in. Nagrody Orła, zarówno za role drugoplanowe, jak i główne. Cechuje go niezwykła charyzma, zdolność do kreowania realistycznych postaci oraz umiejętność, by nawet epizodyczne role zapadały w pamięć widza.
Pani, jak się nazywa pies złomiarza? Puszek.
17. Andrzej CHyra to urodzony w Gryfowie Śląskim polski aktor i reżyser. Ukończył studia aktorskie i reżyserskie na PWST w Warszawie. Przełomową rolą była kreacja Gerarda w filmie Dług z 1999 roku, która przyniosła mu szerokie uznanie i nagrody. W swoich rolach często gra postaci wewnętrznie skomplikowane, niejednoznaczne moralnie, zagubione, pełne wewnętrznych konfliktów. Wystąpił także w teledysku do utworu Nicja grupy Problem.
Ładna kobieta. A wracając do naszych interesów.
Powoli, Gerard. Spotkamy się ze Stefanem, wszyscy razem pogadamy.
Podliczyłem swoje koszty. Jesteście mi winni 6000.
Miejsce 16. Marek Kondrat, wybitny polski aktor filmowy i teatralny urodzony w Krakowie. Przez wiele lat był związany z warszawskimi scenami, a szeroką popularność zdobył dzięki rolom w filmach takich jak Dzień Świra, Zaklęte Rewiry czy Pułkownik Kwiatkowski. Znany jest z niezwykłej dykcji, inteligentnych interpretacji ról oraz charakterystycznego, ironicznego poczucia humoru. Oprócz aktorstwa zajmuje się również działalnością biznesową i pasjonuje się światem wina, prowadząc własną firmę. W polskiej kulturze uchodzi za jednego z najbardziej charyzmatycznych i cenionych aktorów swojego pokolenia.
Kolego, daj tego w szarym gangu przy dużym stole z ptakiem. Tego tyłem.
15. Bartłomiej Topa to polski aktor filmowy i teatralny, urodzony w Nowym Targu. Ukończył studia na Wydziale Aktorskim w Łodzi. Popularność zdobył dzięki rolom w filmach Wojciecha Smarzowskiego, m.in. w Domu Złym, Drogówce czy Wołyniu. Występował również w wielu serialach, takich jak Złotopolscy, gdzie wcielał się w postać policjanta Waldka Złotopolskiego. Jego znakami rozpoznawczymi są naturalność gry, wyrazista osobowość oraz umiejętność odnajdywania się zarówno w rolach dramatycznych, jak i komediowych. Miejsce 14. Artur Żmijewski, urodzony w Radzyminie. Ukończył Akademię Teatralną w Warszawie i szybko zyskał popularność dzięki rolom w filmach i serialach. Szerokiej publiczności najbardziej znany jest jako dr Jakub Burski z serialu Na dobre i na złe oraz ksiądz Mateusz z produkcji Ojciec Mateusz. Występował również w wielu filmach: Dekalog 10, Pianista, Katyń czy Młode Wilki. Ceniony jest za ciepło, naturalność oraz umiejętność kreowania postaci budzących sympatię i zaufanie widzów.
Dokładnie trzymają tę skrzynkę.
Nie wiem. Porozmawiaj z prokuratorem.
Kochanie, nie próbuj oszukać oszusta. Nie po to 8 lat siedziałem pod kamieniem, żebyś mnie teraz ukradła.
Miejsce 13 zajmuje Adam Woronowicz, to aktor, który potrafi zaskakiwać różnorodnością swoich ról i nie boi się trudnych wyzwań. Choć szerokiej publiczności dał się poznać jako odtwórca roli księdza Jerzego Popiełuszki, równie przekonująco wciela się w bohaterów dramatycznych, komediowych czy nawet groteskowych. Jego filmografia obejmuje zarówno ambitne kino artystyczne, jak i popularne produkcje telewizyjne i serialowe. Na scenie teatralnej budzi uznanie dzięki intensywności gry i umiejętności nadawania postaci głębi psychologicznej. Jest jednym z tych aktorów, których obecność na ekranie zawsze przyciąga uwagę widzów. Miejsce 12 to Andrzej Grabowski, urodzony w Chrzanowie. Największą popularność zdobył jako Ferdynand Kiepski w serialu Świat według kiepskich, gdzie jego rola na trwałe zapisała się w polskiej popkulturze. Występował również w wielu filmach, m.in. Pitbull, Pod mocnym aniołem czy Król Życia, pokazując swoje umiejętności w rolach dramatycznych. Poza aktorstwem zajmuje się także muzyką. Nagrywa płyty z repertuarem piosenki autorskiej i aktorskiej. Nagrał nawet jeden utwór z raperem Kękę. Ceniony jest za charyzmę, naturalność oraz zdolność łączenia humoru z dramatyzmem w kreowanych postaciach.
Nie wytrzymię, synek, nie wytrzymię!
Miejsce 11. Cezary Pazura to popularny polski aktor filmowy, kabaretowy i dubbingowy, urodzony w Tomaszowie Mazowieckim. Sławę przyniosły mu role komediowe w filmach takich jak Killer, Chłopaki nie płaczą czy Nic śmiesznego. Potrafi jednak z powodzeniem grać także w dramatach, czego dowodem są jego kreacje w Psy czy Sztos. Występuje również jako lektor i użycza głosu w filmach animowanych, jako leniwiec Sid w serii Epoka Lodowcowa. Jego znakami rozpoznawczymi są energia, wyrazista mimika oraz umiejętność łączenia humoru z autoironią.